W Kolonii odbyło się noworoczne spotkanie polonijne, organizowane przez konsula generalnego Marka Głuszko. W swoim przemówieniu polski dyplomata podziękował za aktywność i zaangażowanie w budowanie pozytywnego wizerunku Polski za granicą.
Jesteśmy w Niemczech, w kraju, w którym spotkania noworoczne mają tradycję już daleko, daleko sięgającą w historii. Stąd nie mogłoby inaczej, również nie mogło być inaczej w naszej polskiej społeczności. Chcieliśmy dać taką możliwość przynajmniej raz do roku spotkania się wszystkim naszym rodakom tutaj, którzy mają kontakty z placówką, aby porozmawiać o tym, co za nami, porozmawiać o tym, co przed nami.
Wydarzenie zgromadziło liczne grono przedstawicieli Polonii, działaczy społecznych, przedsiębiorców oraz osoby zaangażowane w życie polskiej społeczności w Niemczech. Spotkanie było doskonałą okazją do wymiany doświadczeń oraz nawiązania nowych kontaktów.
Uważam, że są bardzo ważne, bo nie mamy innej możliwości z innymi ludźmi się po prostu spotkać. Jest tyle środowisk polonijnych, których nie znamy, a tutaj mamy okazję w ogóle poznać, <laughs> kto działa, w jakich miastach i nawiązać kontakty, porozmawiać, z konsulem również porozmawiać, pomyśleć o różnych projektach na przyszły rok.
Dokładnie, jest to mój pierwszy raz dzisiaj. Jestem zachwycona przede wszystkim tym koncertem właśnie skrzypaczki. Jest to coś, że tak powiem, i dla oka, i dla ucha. Również ta możliwość spotkania naszych znajomych, ale również poznania nowych ludzi. Uważam, że to jest świetna okazja właśnie do nowych znajomości.
W ramach spotkania zaprezentowano wystawę Polonia w obiektywie Roberta Siery.
Jesteśmy dzisiaj w Kolonii, w konsulacie. Przy okazji spotkania Polonii noworocznego na ścianach konsulatu zawisła wystawa Roberta Siery. Jest to wystawa prezentująca zdjęcie z działań z Polonii z ostatnich, może powiedziałabym, 2 lat. Pojawiają się organizacje pozarządowe, takie jak Piast, zespół folklorystyczny na zdjęciach Polskie Kwiaty, polonijni artyści, malarze, projektanci artystyczni, muzycy. I wystawa miała na celu pokazanie różnorodności kultury polskiej i działań Polonii tutaj w naszych okolicach.
Ta wystawa pierwsza miała odsłonę w kontakcie, czyli w polskiej gminie Piast. Później była w restauracji gdańskiej w Oberhausen. No dzisiaj ją mamy tutaj w konsulacie w Köln, ale to jeszcze jest nie koniec, bo stąd później pojedzie do Berlina, a ostatecznie będzie wysłana do Polski i tam też jeszcze w Polsce będzie jako wystawa i będzie zarchiwowana.
Spotkanie umilił koncert skrzypaczki Klary Gronet z Polski.
Noworoczne spotkanie polonijne w konsulacie RP w Kolonii po raz kolejny potwierdziło, że Polonia w Niemczech jest silna, zjednoczona i gotowa do dalszej współpracy.
Ten rok jest rokiem na pewno ważnym w naszej historii, ważnym dla państwa polskiego z tej racji, że kierujemy pracami w Radzie Unii Europejskiej. To przewodnictwo w Unii Europejskiej daje nam szansę pokazania Europie, że nie jesteśmy już tylko beneficjentami, którzy jak wchodziliśmy do Unii, głównie korzystali ze środków unijnych. Natomiast jesteśmy krajem, który chce, potrafi kształtować przyszłość Europy i wpływać na pożądane reformy. Oczywiście tych ciekawych, ważnych tematów w pierwszym półroczu mamy więcej. To są również wybory w Polsce prezydenckie, 18 maja, zapewne również 1 czerwca, druga tura. To są wybory, w których głosuje około 50 tysięcy wyborców w naszym okręgu konsularnym. Śmiem twierdzić, jeden z największych na świecie pod tym względem okręgów konsularnych. Oczywiście wybory również w Niemczech, które są ważne dla dalszej współpracy polsko-niemieckiej. Nie możemy także pominąć 80. rocznicy zakończenia wojny, szczególnie tu w Niemczech, gdzie tak wielu naszych rodaków spoczęło na ziemi niemieckiej jako ofiary czy to pracy przymusowej, czy obozów koncentracyjnych. Stąd ten apel przy okazji przyjęcia noworocznego, apel o to, abyśmy pamiętali, szczególnie pamiętali w okolicach 8 maja i odwiedzali te groby i dbali o ich właściwy stan.
To wydarzenie otwiera nowy rok pełen inspirujących inicjatyw i projektów.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.